Dzień dobry moi drodzy, witam Was serdecznie na relacji z targów Caravan Salon 2023 w niemieckim Düsseldorfie. Dzisiaj czuję się jak typowy klient premium. Dostałem kawę, dostałem piękny czerwony katalog i właściwie oczekuję na możliwość podpisania umowy na zakup kampera o wartości prawie 1,5 miliona euro. W ubiegłym roku nam się nie udało, ale w tym roku nie daliśmy za wygraną i dzisiaj zaprezentujemy Wam jeden z najbardziej luksusowych, najbardziej prestiżowych kamperów, jakie w ogóle są dostępne w Europie. Do tego pojazdu w ogóle nawet ciężko się dostać tutaj, będąc na targach, będąc prasą, ale nam się udało, jako jedynym z Polski. Nie zapomnijcie o subskrypcji naszego kanału i zapraszam na prezentację pięknego, naprawdę pięknego pojazdu kempingowego. Jak ekskluzywnie, to ekskluzywnie. Albo mieliśmy opcję zdjąć buty, albo założyć takie szpitalne pokrowce. No to zakładamy pokrowce i ruszamy. Jesteśmy po wstępnej prezentacji przygotowanej nam przez zespół marketingowy i przyznam szczerze, że miałem na początku taką chęć przedstawienia Wam tych pojazdów w bardzo szybki, prosty sposób, taki typowy YouTube'owy, ale tutaj należy zwolnić, bo te pojazdy są przeznaczone dla klientów, którzy może nie mają zbytnio dużo czasu, natomiast ta marka chce im dać więcej tego czasu. Jesteśmy, słuchajcie, na stoisku marki Dembell, węgierskiej firmy, co ciekawe, która istnieje na rynku karawaningowym już od 5 lat. Dwa pierwsze lata zostały poświęcone właściwie na rozwój tych samochodów i te auta, te kampery powstały właśnie bardziej z potrzeby posiadania samego właściciela tego typu pojazdów. Tak zaczęła się produkcja. Dzisiaj produkcja wynosi około 8 sztuk każdego roku, a te pojazdy kosztują od 1 150 000 euro wzwyż. Firma Dembell opatentowała mnóstwo nowoczesnych rozwiązań, jakim jest chociażby ta platforma. Ta specjalna platforma, ona się wsuwa cała do środka, słuchajcie. Mając sobie taki samochodzik i otwieraną klapę, wjeżdżacie na tą platformę, naciskacie jeden przycisk. Generalnie cała firma mówi, że te samochody mają być obsługiwane tylko jednym palcem i jednym przyciskiem i cała ta platforma wjeżdża do środka, słuchajcie. Ten element, który widzicie w tym miejscu, nieco wystający, on wystaje tylko i wyłącznie w momencie, kiedy samochód jest na zewnątrz. Kiedy chcecie go wprowadzić, cała jakby platforma, cała podłoga podnosi się do góry. Dzięki temu oczywiście tracicie centymetry w środku, ale auto zmieści się właśnie tutaj do wnętrza jakby waszego nowego kampera. Mnóstwo jest tych patentów. Podobnie, słuchajcie, jak jest zainstalowana tutaj malutka pralka razem z suszarką. Naprawdę niewielka, ale to doskonale pokazuje, dla kogo są te samochody.
Sam szef marketingu tej marki wyjaśnił mi, że zazwyczaj właściciel przyjeżdża razem ze swoim kierowcą właśnie takim kamperem gdzieś do portu, wsiada do swojego jachtu, podróżuje wiele mil morskich, wraca, a w międzyczasie to właśnie jego kierowca może wyprać mu wszystkie rzeczy, przygotować go na kolejne nowe wyzwania. To jest zupełnie inny level klientów, zupełnie inny level, jeżeli chodzi o spędzanie czasu. Zapraszam, słuchajcie, nie przedłużając, idziemy powolutku w kierunku samochodu, który chcę Wam dzisiaj zaprezentować. Przede wszystkim warto zwrócić uwagę na tę nagrodę. Marka Dembell już w 2020 roku zdobyła prestiżową nagrodę Red Dot Winner. W 2023 roku kolejny samochód tej marki zdobył tę samą nagrodę. Nagroda jest przyznawana przez niemiecki prestiżowy konkurs na samochodów najbardziej prestiżowych, jeżeli chodzi o design. I oczywiście patrząc na cały wygląd tego pojazdu, wykonanego w pełni z aluminium, nie znajdziecie tutaj żadnych przycisków, żadnych uchwytów, które zazwyczaj otwierają te schowki, prawda? Tutaj wszystko działa za pociągnięciem jednego palca. W tym miejscu mamy taką przestrzeń typowo bagażową, typowo garażową i zwróćcie uwagę, że to wszystko, słuchajcie, jest w pełni absolutnie aluminiowe. Wystarczy dwie ręce i jest zamknięty, prawda? Tyle. Mogę otworzyć sobie, słuchajcie, ten dolny schowek i tutaj Wam zaprezentować schowaną olbrzymią klimatyzację, naprawdę olbrzymią. To jest jednostka, która jest w stanie spokojnie schłodzić właśnie całego tego potwora. Wszystkie instalacje są oczywiście pochowane. Te rzeczy najważniejsze, do których musimy mieć dostęp w razie jakiejś awarii, są wyprowadzone, natomiast całość w środku jest praktycznie przed użytkownikiem niewidoczna. To wszystko ma być smart obsługiwane albo za pomocą aplikacji, albo za pomocą jednego przycisku. Mamy już zupełnie inaczej rozwiązane tutaj jakby wciąganie samochodu, tego dodatkowego, który możecie przewozić na pokładzie swojego domu na kołach. Tutaj już ten wygląd przypomina te standardowe, luksusowe kampery, czyli mamy pełną zabudowę z tą całą elektryką, systemami zarządzającymi wodą, ogrzewaniem i jest oczywiście zamontowana też linka, wciągarka, za pomocą którego wjeżdża sobie samochód tutaj do wnętrza waszego kampera. Sam samochód też nie jest taki jakiś przypadkowy, bo niby teoretycznie zwykły elektryczny smart, natomiast kiedy rzucicie okiem do środka, zobaczycie prawdziwą skórę zastosowaną w najbardziej luksusowych, kosztujących wiele, wiele milionów euro samochodach osobowych. Tutaj wszystko jest absolutnie topowe, podobnie jak rozwiązania w samych pojazdach kempingowych. Nie przedłużając, zapraszam do środka. Samo wejście do tego pojazdu jest dość wyjątkowe. W ogóle, słuchajcie, na początku może zacznę od samej platformy, słuchajcie, bo ta platforma, jak sami możecie zobaczyć, ostatni stopień jest praktycznie przy samej ziemi. Robię malutki krok i już mogę na tę platformę wejść. Coś, co nie jest spotykane wśród innych pojazdów, takich ekskluzywnych tego typu, jest zaimplementowane właśnie w tym pojeździe. No ale wchodźmy. Chroni nas oczywiście kod PIN, ale po jego wpisaniu wystarczy jeden malutki paluszek i te wielkie, aluminiowe, ciężkie drzwi stoją przed nami otworem. Wystarczy naprawdę delikatny ruch ręki, zgodny z całą marką. Mały ruch i wchodzimy do środka. Witam w kamperze za prawie 1,5 miliona euro. Tak się prezentuje wnętrze i od razu Wam chcę powiedzieć o tych wszystkich detalach, zanim będę Wam mówił o ogóle. Zobaczcie, wszystko jest schowane, absolutnie wszystko jest schowane za porządnymi materiałami. To jest oczywiście skóra, drewno, kamień. Zobaczcie, wszystko jest pięknie wyprofilowane. Każdy element, każda drobnostka, nawet uchwyt prowadzący do drzwi. To jest naprawdę najwyższa możliwa, solidna jakość. Ten pojazd oczywiście ma rozsuwane boki, zarówno z prawej, jak i lewej strony i tu w środku mamy aż 30 metrów kwadratowych przestrzeni. Mamy malutką kawalerkę na kołach. Idąc w stronę szoferki, zapraszam, zapraszam. Trafimy oczywiście na podwozie Mercedesa, ale już nie Mercedesa zwykłego Mercedesa, dostawczego Mercedesa, tylko Mercedesa ciężarowego. Actros tu jest odpowiedzialny za napędzanie tej 26-tonowej kawalerki na kołach. Jest oczywiście na maksa w pełni wyposażony. Pod maską pracuje silnik o mocy ponad 500 koni i w momencie obrotowym wynoszącym aż 2600 Nm. Oczywiście tu nie ma już lusterek, są ekrany, które pokazują nam boczny pogląd na boczne ściany i oczywiście system kamer 360, który pomaga manewrować nam tym pojazdem, którego długość wynosi prawie 12 metrów. Te fotele nie tylko świetnie wyglądają, ale są również ogrzewane, wentylowane, a nawet mają funkcję masażu. Generalnie jest to pojazd przeznaczony dla łącznie 4 osób do spania i do jazdy. Tutaj nad moimi głowami mam zainstalowane dodatkowe łóżko. Obniżę Wam je delikatnie, proszę bardzo. Dwuosobowe miejsce do spania. <laughs> Zwróćcie uwagę, jak bardzo gruby jest to materac. To jest naprawdę najwyższa możliwa jakość i uwierzcie, że na tym materacu możecie się naprawdę bardzo, bardzo komfortowo wyspać. Podnoszę Wszystko za pomocą, słuchajcie, jednego przycisku. Absolutnie wszystko. Tutaj mamy do czynienia z aneksem kuchennym. Zastanawiam się generalnie, czy potencjalny klient, który kupuje taki samochód, jest w stanie, w ogóle ma potrzebę gotowania tutaj czegokolwiek, ale jakby co, dostaje płytę indukcyjną, piekarnik z mikrofalówką w tym miejscu. Oczywiście wszystko najwyższej możliwej klasy. Dodatkowa zmywarka dla łącznie 4 osób. Kolejne miejsca do przechowywania naszych drobnych rzeczy kuchennych. Olbrzymi zlew w tym miejscu i oczywiście wielkie okno, które tutaj przed Wami się prezentuje. Te uchwyty to prawdziwy metal. Tutaj nie ma kompromisów, jeżeli chodzi o jakiekolwiek materiały. Natomiast gdybyście chcieli na przykład zasunąć sobie roletę albo moskitierę, używacie oczywiście jednego przycisku. Naciskam i roleta, proszę bardzo, się wysuwa. Pięknie to wygląda, prawda? Gdybyście mieli ochotę na przykład na moskitierę, to jak najbardziej jest taka możliwość. Zamknę roletę i rozsuwam moskitierę. Jeden przycisk. Oczywiście cały ten kamper jest kamperem w pełni smart, w pełni elektronicznym. Absolutnie wszystko jest tu sterowane w sposób elektroniczny. Lodówka, może Wam jeszcze pokażę lodówkę. Lodówka jest ważna dla każdego klienta. <laughs> Lodówka wielkością przypomina absolutnie tą z naszych takich domów stacjonarnych. Tu zmieścicie zapas nawet na kilka dni. Wielki telewizor, pierwszy w tym miejscu, zabudowany wręcz idealnie. Tu nawet milimetr nie wystaje nigdzie poza krawędź. W tym miejscu, za tymi drzwiami, mamy centrum sterowania całą elektryką, całym pojazdem. Mogę oczywiście sobie zmienić stronę na lewą, zobaczyć, które schowki są otwarte, które slajdy są uruchomione i w momencie, kiedy na przykład kliknę Open, po prostu dany schowek zewnętrzny mi się otwiera. Oczywiście tutaj mogę sterować absolutnie wszystkim. Płynami, światłem, ogrzewaniem, ruchem całego pojazdu. Jeżeli chodzi o płyny, 1000 litrów zbiornika na wodę czystą, 400 na wodę czarną i bodajże z tego co pamiętam 800 na wodę szarą. Niesamowite wartości absolutnie. Przechodzimy dalej, moi drodzy, i trafiamy w pewnym momencie sobie do łazienki. Ekskluzywnej łazienki. Mogę się przejrzeć w dużym podświetlanym lustrze. Panie na pewno docenią taki detal w postaci dodatkowego podświetlanego lusterka właśnie do makijażu. Są miejsca, słuchajcie, do przechowywania naszych drobnych rzeczy sanitarnych, mnóstwo schowków, no ale sami zobaczcie, jak to jest wszystko pięknie wykonane. Oczywiście nie ma mowy o toalecie kasetowej. To jest specjalna toaleta z mielarką, która wprowadza wszystkie ścieki właśnie do jednego zbiornika na wodę czarną.
Kabina prysznicowa w tym miejscu z oczywiście dodatkową przestrzenią do przechowywania drobnych rzeczy tam za ścianą, czyli wszelkie jakieś rzeczy do mycia jak najbardziej się tam zmieszczą. No i tutaj za tym lustrem, za dodatkową ścianką mamy dostęp do przestrzeni takiej do przewożenia rzeczy sanitarnych i jest tutaj też zaimplementowana pralka jak najbardziej. Przechodzimy dalej. I oczywiście Waszą uwagę zwracam na te wszystkie po raz kolejny detale. Zobaczcie, nawet takie drobne rzeczy jak ścianki wystające. Wszystko jest zaokrąglone, wszystko jest przyjemne w dotyku, wszystko ma być tip-top. Łącznie na przykład z zamykanymi drzwiami. Pociągam i one się po prostu zamykają. Zamykam i zamykają. Pan, który nam prezentował to rozwiązanie, mówił, że mamy to po prostu, mamy o tym nie myśleć. Ten pojazd jest zbudowany tak, żebyśmy o tym wszystkim nie myśleli. Zamykamy i idziemy i robimy, co chcemy. A teraz, moi drodzy, się położę na łóżku w kamperze za 1,5 miliona złotych. Przestrzeni w tej tylnej sypialni jest absurdalnie mnóstwo. Kolejny telewizor 75-calowy przede mną. I zwróćcie uwagę, że wszystkie rzeczy, wszystkie, absolutnie, wszystkie okna, wszystkie wentylacje, ogrzewania, podświetlenia, wszystko jest tutaj schowane. Naszym oczom ukazuje się tylko ten prosty design, który możemy po prostu podziwiać i po wejściu do środka już wiem, dlaczego ten kamper zdobył właśnie tę nagrodę za design. Wszystko jest tutaj idealnie poprowadzone i właśnie to jest szalenie ważne. Teraz jest włączona klimatyzacja. W tym pomieszczeniu jest naprawdę fajnie, chłodno i tak naprawdę to do końca nie wiemy, skąd te powietrze się tutaj wydostaje. Możemy oczywiście mniemać, że tutaj przy oknach mamy dodatkowe wyciągi grzewcze, ale klimatyzacja również pracuje tutaj, przy dachu, w tym wycięciu. Gdzieś tutaj są wyloty tego chłodnego powietrza i po stronie użytkownika wystarczy ustawić temperaturę i to jest absolutnie wszystko. Działa ogrzewanie podłogowe, działa ogrzewanie, działa wentylacja, dostosowując się do zadanej przez użytkownika temperatury. Użytkownik ma tylko ustawić jedną wartość i tyle. Ciekawą funkcjonalnością są również te ściany w tym miejscu. Każde okno i każda ściana jest podgrzewana. Tak, tak, nie myli Was słuch. Wszędzie tutaj znajdziemy dodatkowe ogrzewanie, czyli na przykład w momencie, kiedy stoimy gdzieś zimą, napada nam śniegu, gdzieś nagromadzi nam się lód i jak najbardziej to wszystko po prostu spłynie. Tak samo dzieje się magia, słuchajcie, na dachu. Na dachu możemy, praktycznie cały dach jest założony Panelami solarnymi, które ciągle doładowują litowo baterię, przepraszam, LiFePO4. I co się zdarzy w momencie, kiedy przyjdzie śnieg, napada Wam tego śniegu, zgromadzi się tam lód. System automatycznie zadba o to, by ten śnieg i ten lód po prostu rozmrozić. Wszystko ma działać bez Waszej wiedzy tak naprawdę, w sposób całkowicie automatyczny. Prócz tego, że sam użytkownik tym kamperem może operować całkowicie zdalnie, wszędzie ma odpowiednie do tego przyciski albo dysponuje dedykowaną aplikacją napisaną przez producenta, to gdyby coś Wam się tu zadziało, coś by nie działało, to serwisanci firmy Dembell mogą się z Waszym pojazdem połączyć w sposób zdalny i naprawić ewentualną usterkę. Pan opowiadał nam o sytuacji, kiedy użytkownik zgłaszał problem z działającą klimatyzacją. Okazało się, że cały czas drzwi wejściowe są po prostu otwarte, a klimatyzacja defaultowo jest ustawiona w ten sposób, że po 10 minutach, kiedy drzwi są otwarte, ona się po prostu wyłącza. Cały ten proceder można było zmienić w sposób zdalny. Nie było potrzeby wzywania użytkownika do serwisu, nie było potrzeby wzywania użytkownika do serwisu, zabierając go z tych wakacji. Wszystko można załatwić w sposób absolutnie zdalny. Coś, czego nie widzimy, a coś, co funkcjonuje, swoje kosztuje. I w tych kamperach premium bardzo często tak jest, że dużo rzeczy nie widać, a one cały czas dla nas pracują i naszego komfortu. Dembell jest marką, którą, tak jak Wam mówiłem, obecnie produkuje 8 pojazdów rocznie tego typu i wszystkie są sprzedawane. I powiem Wam ciekawą rzecz ze światka takiego naszego branżowego. Bardzo wielu producentów innych marek premium, które również na tej hali numer 5 na targach w Düsseldorfie się znajdują, przychodzą do firmy Dembell i próbują przekupić może ich albo zastosować ich technologię w swoich pojazdach. Mowa tutaj o otwieranych schodach, mowa tutaj o opatentowanej platformie na samochód, ale mowa też przede wszystkim o tej całej technologii smart zainstalowanej na pokładzie właśnie tych kamperów, że wszystko może pracować zdalnie, że technicy mogą się łączyć z pojazdem w sposób zdalny. Zobaczcie, malutka firemka tak naprawdę z Węgier, która stworzyła pojazd pod swoje potrzeby, a dopiero potem weszła na rynek komercyjny. Dziś jest w stanie po zaledwie 5 latach działalności uczyć tych największych graczy na rynkach karawaningowych, jak zrobić naprawdę prawdziwie wyglądający i funkcjonujący pojazd premium. Niesamowita rzecz. Ciekawe, czy pewne funkcjonalności, które dzisiaj Wam pokazaliśmy, wkrótce zostaną pokazane w innych pojazdach innych marek. A wyjście i zamykanie drzwi? Wystarczy je popchnąć I same się domkną. Pokażę Wam jeszcze delikatne zaplecze techniczne tego pojazdu pod jednym ze schowków, który oczywiście otwiera się w sposób automatyczny, sterując dotykowym tabletem w środku, ukazuje nam wnętrze, jeżeli chodzi o elektrykę. Mnóstwo przetwornic po lewej stronie, kabelków, przełączników, ale to jest oczywiście główne serce energetyczne całego systemu, czyli baterie LiFePO4, których możemy tutaj dołożyć aż 6 i każda z nich ma po 200 amperogodzin pojemności. Taki zestaw elektryczny gwarantuje nam pełną niezależność, a na dachu możemy zamontować 6 paneli solarnych po 330-360 watów każdy z nich. To są pojazdy absolutnie w pełni niezależne, dostosowane do warunków bytowania w każdym dowolnym tak naprawdę miejscu na świecie. I oczywiście ten schowek też zamykacie się cichutko, domyka i z głowy. Jesteśmy w drugim modelu firmy Dembell i ten model został nagrodzony już tą nagrodą na rok 2023, jeżeli chodzi o design. Wnętrze nie zmieniło się dużo, jeżeli chodzi o szoferkę. W dalszym ciągu mamy te same fotele, mamy oczywiście te same podwozie, te same opuszczane łóżko w tym miejscu. Czy ja mogę je tutaj delikatnie sobie nacisnąć? Mówili nam, że nie możemy dużo rzeczy naciskać, bo tu wszystko jest jak najbardziej delikatne i możemy coś zepsuć. Natomiast mogę Wam zaprezentować te wielkie łoże. Słuchajcie, te wielkie łoże rozciągnięte praktycznie na całą szoferkę tego pojazdu. Uwierzcie, że tutaj w troje byśmy się wyspali, bez najmniejszego problemu. Jeżeli chodzi o design, kwestia kolorystyki zostawiam Wam do indywidualnej oceny, tak samo jak na indywidualne zamówienie tworzone są te pojazdy. Myślę, że to jest taki bardziej zieleń, tak? Dobrze celuję. Myślę, że to jest jakaś właśnie zieleń połączona z taką właśnie czarną podłogą, która płynnie przechodzi w podłogę taką jasną, białą, materiałową. Powiem Wam, że tutaj zastosowanie tej podłogi ma bardzo praktyczne rozwiązanie, bo tutaj wiadomo, coś możemy pochlapać, coś może nam się nabrudzić, więc to jest jak najbardziej sensowne. Przechodzimy, moi drodzy, dalej i tutaj już się w dalszej części niewiele tak naprawdę zmienia. Troszkę inny panel do sterowania, do zarządzania właściwie całym pojazdem. Tak jak Wam mówiłem, co chwila jakby całość rośnie. Udoskonalają ten produkt, natomiast tutaj możecie zobaczyć sterowanie temperaturą podzieloną na wszystkie przestrzenie, na przestrzeń salonową, na przestrzeń łazienkową i na przestrzeń, słuchajcie, sypialnianą. Tak naprawdę, tak jak mówiłem Wam wcześniej, użytkownik tylko i wyłącznie ustawia jedną zadaną temperaturę, a systemy robią pozostałą robotę. Podoba mi się, słuchajcie, natomiast ta faktura. Pamiętam, że było coś takiego jak shurikeny.
<laughs> Kiedyś były shurikeny i to mi chyba przypomina właśnie takie shurikeny, które rosną i bardzo ładnie to wygląda. Od malutkich po największe. Inaczej to jest zaprojektowano, jak sami możecie zobaczyć, łazienkę. Tu jest w tym miejscu już toaleta, w tym miejscu kabina prysznicowa. Czy kabinę prysznicową tutaj jestem w stanie? Jestem w stanie zaprezentować Wam w ten sposób. Nawet skrzypią, słuchajcie, drzwi w kamperze za 1,5 miliona euro. <laughs> Wszyscy mają problem na tych targach w tym roku ze skrzypieniem. I tworzę, słuchajcie, kabinę prysznicową. Proszę bardzo. Mogę ją oczywiście sobie złożyć w ten sposób. Jest też uchwyt do trzymania ręczników, jest też bardzo łatwy dostęp do wielkiej umywalki. Wszędzie jest szkło, metal i oczywiście najwyższe możliwe jakość, jeżeli chodzi o wykończenie wnętrza. Środek, sypialnia. Trochę mi, słuchajcie, zabrakło słów po prostu, jak widzę na to, co widzę. Mogę się tu oczywiście swobodnie położyć i popatrzeć sobie przez wielkie okno, naprawdę wielkie okno zainstalowane po mojej lewej stronie, po prawej nieco mniejsze, natomiast tutaj jeszcze za moją głową jest zainstalowany głośnik. Generalnie w całym pojeździe jest zainstalowane pełne nagłośnienie i dzięki temu mogę się tutaj poczuć troszeczkę też jak w sali kinowej, bo mam wielki telewizor przed sobą, przepiękne nagłośnienie. No i tutaj jest to część taka też i sypialniana, i troszeczkę relaksacyjna. Oczywiście pod ręką mam podręczne oświetlenie, przyciski do sterowania właściwie pełnym oświetleniem, wszystkimi funkcjonalnościami, ale nie możecie zapomnieć, że tutaj głównie się steruje całością aplikacją za pomocą po prostu rozwiązań zdalnych. Pan mówił, że w przypadku klientów, którzy kupują tego typu pojazd, oni mają przyjechać na miejsce, zaparkować, pójść na dobrą kawę i w trakcie zamawiania tej kawy wyciągnąć smartfon, wyciągnąć aplikację i po prostu za pomocą aplikacji ustawić temperaturę, wypoziomować pojazd i zrobić absolutnie wszystko w sposób zdalny. To jest jeden z najładniejszych absolutnie kamperów, tak ładnie wykończonych, jakie w ogóle widziałem kiedykolwiek na swoje oczy. Jeżeli Wy macie ochotę i przede wszystkim budżet na zakup takiego pojazdu za prawie 1,5 miliona euro, to firma Dembell, węgierska firma Dembell jest do Waszej dyspozycji. Ja dziękuję, moi drodzy, dziś Wam za uwagę i zapraszam do subskrybowania naszego kanału, by zobaczyć więcej tak pięknych ciekawostek na kołach.